Na targach Autostrada wystawiamy się już od 15 lat. Bardzo fajne wydarzenie, jedyne takie duże w Polsce uważam, jeżeli chodzi o branżę budowlaną, autostradową. KAMAZ Polska będzie prezentowało trzy pojazdy. Będą to dwie wywrotki, samochód pełnonapędowy 6x6, 26 ton dopuszczalnej masy całkowitej. Następna wywrotka będzie to pojazd cięższy, 33-tonowy dopuszczalnej masy całkowitej z nowym silnikiem Euro 6, 370 koni. Będzie to model 6520 z napędem na dwie tylne osie. I będzie to perełka Kamaza, najnowszy wyrób, niedawno schomologowany. Będzie to dwuosiowy samochód z kabiną już nowszą, zmienioną. Będzie to kabina Mercedesa i silnik 290 koni, silnik Cumminsa, również Euro 6. Samochód dwuosiowy już na zawieszeniu pneumatycznym. Zapraszamy wszystkich zainteresowanych, wszystkich naszych klientów na nasze stoisko. Jesteśmy w hali głównej, w hali E. Zapraszamy serdecznie między 14 a 16 maja do Kielc na targi Autostrada.